Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa w Wojewódzkim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Drzonkowie na trzeciej gali Sportu Lubuskiego, będącej ukoronowaniem czterdziestego dziewiątego plebiscytu Gazety Lubuskiej na najlepszych i najpopularniejszych sportowców naszego województwa w minionym roku.
Szanowni Państwo, niedawno upłynął rok, w którym świętowaliśmy sześćdziesiąt lat Gazety Lubuskiej. I te wszystkie, przez te wszystkie lata byliśmy bardzo blisko wydarzeń sportowych, zarówno tych wielkich, olbrzymich, które odbywają się na innych kontynentach. E, siedzący tutaj Andrzej Fligel na przykład z zespołem, z kolegami Robertem Gorbatem pewnie mogliby napisać książkę o swoich wojażach śladem naszych lubuskich sportowców. E, bo przez pryzmat ich zmagań, ich sukcesów dotychczas opisywaliśmy te wydarzenia i tak będzie nadal. E, ale nasza codzienna praca to obecność na tych małych arenach, gminnych, powiatowych. My tutaj śledzimy, dopingujemy nasze młode talenty, relacjonujemy również wydarzenia amatorskie. I jakaż olbrzymia radość jest po latach, gdy e, sięgają po najwyższe laury krajowe, międzynarodowe, a my możemy tutaj na gali świętować ich sukcesy w plebiscycie.
Szanowni Państwo, pierwsza kategoria sportowiec niepełnosprawny. Zwycięzcą został Maciej Lepiato, reprezentant gorzowskiego Startu, lekkoatleta, specjalista od skoku wzwyż. A teraz czas na kategorię pod nazwą Trener Roku Sporty Indywidualne. Zwycięzcą został Zbigniew Lewkowicz, Start Gorzów Wielkopolski. Kolejna kategoria to trener roku, ale w sportach zespołowych. To miano decyzją kapituły należy się Piotrowi Paluchowi. Piotr Paluch, trener żużlowców Stali Gorzów. Drodzy Państwo, przed nami kategoria Drużyna Roku. To miano należy się koszykarzom z Stelmetu Zielona Góra. Nagrodę w ich imieniu odbierze prezes klubu pan Rafał Czarkowski.
Ta kategoria nosi nazwę Impreza Sportowa Roku, a został nią memoriał Huberta Wagnera w siatkówce mężczyzn. I to jest właśnie ta podwójna rola marszałek Elżbiety Polak, która współorganizowała wspólnie z Urzędem Miasta, wspólnie z prezydentem Januszem Kubickim tę imprezę. Piotr Haładus, siatkarz drugoligowego Orła Międzyrzecz, czołowy zawodnik tej drużyny w głosowaniu czytelników Gazety Lubuskiej zdobył siedemset dziewięćdziesiąt pięć głosów. To miejsce trzecie, więc dla Ciebie, Piotr, to najniższe, ale jakże cenne. Miejsce drugie, Mateusz Kwaśniewski. Mateusz Kwaśniewski to lekkoatleta klubu Uczniak Szprotawa, zwycięzca mitingu winobraniowego w Zielonej Górze w rzucie oszczepem. Uzyskany przez niego w ubiegłym roku wynik siedemdziesiąt jeden metrów trzydzieści siedem centymetrów dał mu siódme miejsce na świecie w kategorii junior młodszy. Zdobył w głosowaniu czytelników Gazety Lubuskiej osiemset dziewięćdziesiąt jeden głosów. I miejsce pierwsze, pierwsze Agnieszka Stachowiak. Lekkoatletka Zielonogórskiego Ludowego Klubu Lekkoatletycznego filia Świebodzin w minionym roku zajęła szóste miejsce w Mistrzostwach Polski w biegach przełajowych na trzy tysiące metrów. Była pierwsza w Mistrzostwach Województwa Gimnazjada na tysiąc metrów. Zdobyła dziewięćset piętnaście głosów. Zapraszam do nas pana Adama Dubasa, dyrektora oddziału Lotto w Zielonej Górze oraz redaktora Andrzeja Fligela. To właśnie oni będą wręczać nagrody piątce najlepszych sportowców województwa lubuskiego. Miejsce piąte. Monika Michalik. To oczywiście nie jest Monika Michalik, to jest Tadeusz Mrożek, przyjaciel Moniki Michalik, wielki fan zapasów. Kto by nie chciał uwierzyć w moje słowa, to polecam, aby odwiedził profil na Facebooku pana Tadeusza Mrożka. Ja przypomnę, że Monika Michalik jest zapaśniczką Orląt, Trzciel, dwukrotna uczestniczka Igrzysk Olimpijskich w Londynie, była blisko brązowego medalu. Czwarte miejsce przypadło Iwonie Matkowskiej.
Zapaśniczka Grosu Żary w minionym roku wystąpiła w letnich Igrzyskach Olimpijskich w Londynie, zajmując siódme miejsce w kategorii czterdziestu ośmiu kilogramów. Zdobyła również złoty medal Mistrzostw Europy. Miejsce trzecie. Radosław Kawęcki. Radosław Kawęcki, pływak Kornera Zielona Góra, specjalista od pływania stylem szczytowym w Londynie, był czwarty w wyścigu finałowym na dwieście metrów. Na tym samym dystansie pod koniec ubiegłego roku w Stambule wywalczył tytuł Mistrza Świata na basenie dwudziestopięciometrowym, a na miejscu drugim Karolina Naja. W imieniu Karoliny Nai tą drugą nagrodę odbierze ponownie Marek Zachara. Wspominałem o tym, że Karolina Naja przebywa na zgrupowaniu w Portugalii, bo za chwilę poznamy nazwisko tej osoby, która sięgnęła po zwycięstwo w plebiscycie na najlepszego sportowca województwa lubuskiego. A tym najlepszym sportowcem jest Sylwia Bogacka. Trenuje strzelectwo w klubie sportowym Gwardia Zielona Góra od wielu lat. W tym czasie trzykrotnie kwalifikowała się na Igrzyska Olimpijskie w Londynie. Zdobyła srebrny medal w strzelaniu z karabina, z karabinu, przepraszam, pneumatycznego na dziesięć metrów, a w karabinie sportowym trzy postawy zajęła miejsce czwarte. Warto dodać, że w minionym roku podczas wojskowych Mistrzostw Świata wywalczyła złoty, srebrny i brązowy medal. Sylwia Bogacka, najlepszy sportowiec województwa lubuskiego za rok dwa tysiące dwunasty. I wspólne zdjęcia, to wszystko jest w zasięgu Państwa z tak wybitnymi sportowcami. Tutaj przez moment jeszcze będzie trwała krzątanina. Ja mam ważny komunikat dla wszystkich.
Takie wyróżnienia dla mnie mają teraz szczególnie ogromne znaczenie, bo są momenty, że, że zaczynam mieć wątpliwości. Momenty, tak jak teraz, jest dość poważna kontuzja, która już niestety um, z jedną z wyjazdów, który miałam bardzo fajny wyjazd do um, zagraniczny na prestiżową imprezę, musiał zostać niestety odwołany i teraz nadal jeszcze ważą się losy Mistrzostw Europy, które za dwa tygodnie, troszeczkę ciut ponad dwa tygodnie i nie wiadomo, czy w nich wystartuję. I takie wyróżnienia gdzieś mnie pchają dalej, że jednak jest warto to robić, że jednak ktoś docenia to, co robię, pomimo tych takich no, momentów słabości.